Cześć, siemano, z tej strony Nikodemix. Jak widzicie, gram w STROGMAN Simulator i jesteśmy totalnymi kozakami. I, aha, czemu ja to kupiłem? Jakby co, to ja już to kiedyś grałem. O co chodzi? Dobra, dobra, dobra. Zahamuj. No jest. No kozak. Nie jestem fancy. Subskryb- Wy macie mnie subskrybować, a nie ja ich. Ten gości się z tym męczy, patrzcie to. Ja mogę wziąć to wszystko. To wszystko. To wszystko. A, to jest już moim zdaniem przesada. To również wszystko. I jeszcze starczy mi na to. I patrzcie, ja niosę wszystko bez żadnego problemu. To jest lekkie jak piórko. No tu to samo mogę powiedzieć. Z tym kółcokiem będzie problem. Co zostało? Ej, tam bez problemu. Włodek bez problemu wszystko idzie. Włodek bez problemu idzie. Już nie chcę brać tego piątego, to znaczy szóstego, szóstej sody i tego drugiego. I tutaj miałem chyba największy problem. No ale teraz widzicie, że inni też mają problem. Nie jeden. Oj, to mam już problem. A to było tak, to jest takie ciężkie, jak wejdziesz do gry. Nie polecam wchodzić do gry i brać się za takie rzeczy. To jest takie ciężkie, tak. No i tutaj już muszę otwierać, bo nic nie przypuszczam. Ale nie ma rzeczy, z którą nie damy rady. Że tak to ujmę. Uuu, tu mam wielki problem. Trzeba wiecznie pompować. Spójrz jednego traktora. Wiecznie muszę te traktory brać. Dobra, ale kto pytał? Dobra, bierzemy dwa. Dobra, fajnie. Wszystko fajnie. Dobra, wszystko fajnie. No halo, zdejmijcie mi to z ekranu. Halo. No halo! Co ja mam tu nacisnąć?
Ludzie! Zgaście mi to. Dobra, musimy tak... Przepraszam was. Ale wy widzicie, co oni tu robią. Ja tu się pompuję, a ci... Chwilkę. Dobra widzowie, film wleci w dwóch częściach, przepraszam was. Ale wleci o tej samej godzinie.